Karol, wiem, że jesteś znany, szczególnie w przestrzeni internetowej. Masz wielkie zasięgi, ale załóżmy, że ja ciebie nie znam w ogóle i chcę się dowiedzieć, kim ty jesteś. Co byś o sobie powiedział?
Stylista rzęs, lubujący się w awangardowych stylizacjach i przy okazji miłośnik muzyki metalowej.
A jak to się stało, powiedz, że ty się zająłeś rzęsami, bo to właśnie z tego dzisiaj słyniesz.
W międzyczasie <clears throat> prowadziłem inne działalności, ale przyszedł COVID, który po prostu spowodował lockdown i poprzednią firmę musiałem wygasić, nie mogłem pracować. Więc moja żona namówiła mnie, żebym zaczął robić stylizację rzęs, ponieważ jestem dość zręczny, to stwierdziła, że spróbuj. Na początku trochę poćwiczyłem, pokazała mi co, jak, gdzie, po co i dlaczego i pierwszą stylizację wykonałem na mojej żonie, bez żadnych takich profesjonalnych szkoleń, niecałe 2 godziny.
Dlaczego cię to w ogóle wciągnęło? To znaczy, co cię bawi w tej robocie?
Po pierwsze, coś na zasadzie medytacji. Siedzę, tworzę, uwielbiam tworzyć. Ja w ogóle uwielbiam patrzeć, jak coś powstaje. A po drugie, lubię słuchać ludzi. A wiadomo, że na stylizacji, gdy sobie siedzę i wykonuję stylizację, klientki otwierają się, rozmawiają, a ja naprawdę uwielbiam słuchać ludzi, więc to jest to coś, w czym się spełniam, tak? Czyli wykonuję rzęsy, robię muzykę, a przy okazji jestem psychologiem.
To jest fantastyczne, powiem ci, bo wiele osób myśli, że można wykonywać tylko jeden zawód i boją się odchodzić w różnych kierunkach, a ty to łączysz.
Ja w swoim życiu zrobiłem przykładowe salto już chyba ze 4 albo z 5 razy. Nie mówię, że za 2 czy 5 lat znowu nie zrobię jakiegoś salta w inną stronę. Trzeba żyć. Nieważne, czy mam lat 20, 40, czy będę miał lat 60. Jeżeli stwierdzę, że gdzieś muszę iść, to trzeba tam po prostu iść.
To powiedz, gdzie ty poszedłeś? Czym się wyróżniają te twoje stylizacje, bo określiłeś je jako awangardowe?
Tworzę jakby taką zupełnie nową, nie do końca znaną wszystkim metodą, czyli gotowe kępki rzęs. Jestem stylistą, ja nie robię kępek sam, tylko mam firmę, która zajmuje się tworzeniem, dystrybucją takich kępek i z tych kępek właśnie między innymi na moich social mediach pokazuję, że dzięki gotowym kępkom jesteśmy w stanie wykonać dowolnie każdą stylizację, jaką sobie wymarzymy. Czy to kolorową, czy jakieś efekty nietypowe, czy dolne rzęsy, czy jakieś rzędowanie. Wszystko, co tak naprawdę chcesz, jesteś w stanie wykonać. I jest to metoda o tyle innowacyjna, że dziewczyny, które mają problemy ogólnie manualne, jeżeli chodzi o tworzenie kępek, bez żadnego problemu są w stanie wykonywać dowolne stylizacje.
Bardziej zajmujesz się firmą, czyli dystrybucją, czy bardziej szkoleniami, czy bardziej stylizacją? Co najbardziej cię kręci?
Najbardziej kręci mnie ogólnie szkolenie. To jest coś, w czym się spełniam, ponieważ mam lata za sobą w korporacji. Tak, jedno z salt było takie, że odszedłem z korporacji. Tam miałem swój zespół, który musiałem szkolić więc wszystkie metody szkoleniowe, które nabyłem gdzieś w pracach poprzednich, przekładam na swoje szkolenia. I często właśnie mam taki feedback, że moje szkolenia są innowacyjne z tego prostego powodu, że ja szkolę nową stylistkę jak swojego pracownika. Ona potem idzie, pracuje na swoje, ale w sensie daje z siebie 100% i uważam, że tutaj jestem innowacyjny, że pokazuję, odpowiadam na wszystkie pytania, a przy okazji gotowe kępki pomagają w tym, że skupiam się tylko i wyłącznie na technicznych aspektach, a nie na robieniu kępek, co naprawdę powoduje, że w ciągu 5 dni, gdzie 3 dni są teorii, 2 dni praktyki, jestem w stanie nauczyć dziewczynę, która nigdy w życiu nie miała penset, wykonywać stylizację od 1 do 1 do mega volume.
A powiedz, duże jest zainteresowanie szkoleniami, dużo nowych osób wchodzi w ten biznes czy w tę usługę?
Sporo, naprawdę sporo, aczkolwiek powiedzmy może być 50 na 50. 50% jest takich nowych, które próbują i słyszały, że jest to łatwiejsze dzięki gotowym kępkom, ale mam też dużo doszkoleń, że dziewczyny chciałyby zobaczyć, pytają jak, gdzie, po co, jak się z tego wykonuje stylizację, więc jest 50 na 50 tak naprawdę.
A jakiej wiedzy przede wszystkim szukają? Właśnie szukają możliwości przyspieszenia swojej pracy? Czy raczej przychodzą do ciebie osoby właśnie częściej, które w ogóle nigdy tego nie robiły i chcą wejść w biznes?
Ciekawość. Tak naprawdę tutaj ciekawość. Dziewczyny często mówią, że gotowe kępki to jest ich ostatnia szansa na to, żeby zostać w stylizacji rzęs. Bo na przykład męczy je robienie kępek. Chcą czegoś łatwiejszego. Żyjemy w świecie instant. Czyli dzisiaj masz prawo jazdy, jutro już chcesz jeździć na torze wyścigowym, tak? I w takim świecie żyjemy i dzięki gotowym kępkom, dzięki tej metodzie i szkoleniom, które ja robię, staram się to umożliwić. Na przykład dzisiaj też miałem pokaz i wykonywałem kolorową stylizację, gdzie w kępce jest 5 różnych kolorów. Wykonuję stylizację, kobieta otwiera oczy i ma instagramowy look, praktycznie nazwijmy to posiadając podstawowe metody, podstawowe techniki, czyli styk, skręt wystarczą do tego, żeby wykonać piękną stylizację. I kobiety bardzo często szukają też takiego ułatwienia. No jesteśmy ludźmi, człowiek niestety ma naturę leniwą, więc ja wychodzę naprzeciw naszej naturze i staram się tymi kępkami ułatwić życie po prostu stylistkom rzęs.
A co byś chciał powiedzieć tym dziewczynom, które do ciebie przychodzą? Tak od siebie, które uczą się tego zawodu, które chcą go wykonywać, które do ciebie przychodzą do ciebie, które do ciebie przychodzą na szkolenia, które chcą do ciebie przyjść na szkolenia.
Które do mnie przychodzą na szkolenie? Bo ja na szkoleniach też prowadzę to na zasadzie mentoringu i pierwszą, bo jest kilka zasad, kilka haseł, które przedstawiam. Pracuj mądrze, a nie ciężko. I najważniejsza rzecz, pamiętaj, najważniejsze jest to, co masz tutaj. Bierz wszystko na logikę, zastanów się i nie ufaj ślepo wszystkim, tylko jeżeli chcesz czegoś spróbować, to spróbuj. Najwyżej to nie będzie dla ciebie. Czyli ogólnie zasada numer 1 dla każdego, nie tylko w stylizacji rzęs, Używaj mózgu.
Ja myślę, że to jest świetna puenta naszej rozmowy, a po resztę odsyłamy na Twój Instagram i na Twoje szkolenia.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam wszystkich. Black Metal Lashes, TikTok, Instagram, Facebook, Klonowski Lashes. Miłego.